Aha, i wtedy na całym serwerze się czas zmieni na tej zasadzie?
Tak. Tak.
O, ale zarąbałem na samym końcu. <laughs>
<laughs> Czekaj. Cofniesz?
Ja pindolę, ty pomiędzy naczepy weszło to?
Tak, chyba tak.
Czekaj, w tę stronę. Czekaj, muszę sobie blokadkę zapiąć. No miśku, rusz. O.
A.
Oj chuj. <laughs>
Odbij w prawo do tyłu.
Czekaj, i teraz w te jeszcze bardziej? Nie. A może w te? O właśnie. Czekaj, widzę cię tam, widzę.
Może...
Widzę, widzę, widzę.
No na styk. <laughs>
<laughs> Ja wszystko...
O, tylko... Dobra, dobrze.
O!
Myślałem, że zahaczysz tam jeszcze kawałek.
Tak to się robi, mili państwo. Nie, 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 na razie nie.
Powiem ci tak, ważne, żebyś kogoś nie wjeżdżał. Ja, przede mną gościu bardzo ładnie wjechał. Czekaj, pojedzie.
Ja chcę mu zatrąbić, on też czteroosiówką jedzie. <laughs> To czekaj, bo jadę teraz trochę... O, przyspieszę do 110. Faktycznie 110 maksa.
O, ktoś tu się wywalił już. Oj, oj, oj. Zobaczysz zaraz wypadek.
<laughs> Czekaj, czekaj, jadę.
Ktoś na dachu jest, uważaj.
O, mi się chciało. O kurde.
O, jest, no bo się uważaj, jest korek, się zatrzymuje na lewym pasie jak coś.
<laughs> Dobra.
O! Prawie uderzyłem.
O, ale zacząłeś.
Się strasznie pchają, a jak już powiem ci, ja się nie przepycham czasem.
No.
Ale kogoś wyrzucili przede mną.
<laughs>
Nie wiem, ja stoję na tym prosto, tylko przede mną gościu stoi.
Gdzie ty jedziesz? Prosto jedziesz, czy jak? Dobra.
O, już nie jedzie. Dobra, już nie ma go.
No to w lewo jedziesz, nie prosto.
No tak, ale chodzi, że tym pasem. Dobra, sorry. W lewo, tak.
<laughs>
Jakieś dwie kropki się do mnie zbliżają, nie wiem co to.
Dobra, jadę, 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 ruszaj.
Nie, poczekaj, bo ten tu jedzie, niech oni pojadą.
Cisnę lewy. Cisnę lewy.
No tu zjeżdżamy.
Uuu! Tutaj?
No. O nie, no, <laughs> temu zjechałeś.
Kurwa. <laughs>
Kurwa.
W lewo?
Tak.
Znaczy, no, w lewo.
Ty poczekaj, bo on tu cofa. A ja tu stoję. <laughs> Wjechał we mnie.
<laughs> Dobra. I tą drogą dalej jechać?
Jaki ty masz ten? Ta.
Dobra. Ale kozacko jest na tym multiacze.
Oj. Kurde, nie przejadę. A, przejadę, dobra. A żeś młyn zrobił, kurde.
To czekaj, bo... <laughs> Ale super na tym multi jest.
O kurde!
Co się stało?
Gościu we mnie wjechał. Gościu we mnie wjechał.
Zadał ci coś?
Nie, zero, ale się wystraszyłem, bo to się... Nie patrzyłem akurat, nic nie zrobiłem. Tak jakoś przehaczył lekko.
O, tu coś się dzieje. Uwaga, powolutku. Chłop ma samochód z przyczepą kempingową.
Czemu tam jedzie lewym? No ci mówię, to możesz...
<laughs> Wow, wow, hamuj do zera, do zera, do zera, do zera.
O, wywaliło kogoś.
<laughs>
Kogoś wywaliło, widziałem.
No. O, awaryjki można.
To jest standard.
<laughs> Jedziesz sobie i nagle jeb.
No. Czasem to jest... Co kilka sekund się dzieje takie rzeczy.
<laughs> Mało 2,5 koła graczy, kurde.
No to jest mało, naprawdę.
Na jednym serwerze.
Ej, ty, gościu jedzie z jakąś Skodą. Widziałeś? Widziałem to. Ty, gościu za tobą w Skodzie uderzył w ciebie.
Matko boska. We mnie?
No. I jeszcze kogoś wywalił za mną.
Ty, no chłop przestrzelił przede mną w ogóle.
Jaki młyn.
<laughs> Ja nie mogę.
Ja cię.
Jak tą Skodą wyprzedzam w ogóle.
Ty, jak wjechał. Ty, co odwala. Kurde, zapomniałem, jak się tu gra. Już dawno tu nie było mnie, ale nim miota.
Ej. Wow, ty kuźwa, chowaj się.
Ty, wyjechał na chłopa.
<laughs>
Już zapomniałem, jak się tu grało. Dobra, jadę za tobą, ale w odstępie od tego gościa w tym, bo
O, zarąbałem w słupek.
on tak jedzie.
No, do zera, hamuj do zera, hamuj.
Uważaj, uważaj,
No widzę, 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 widzę.
Kurde, wyjechałem na przeciwnik w lewo.
Kurde, ty we mnie wjechał w ogóle.
Siema. <laughs>
<laughs> Ej, i mówisz, że można... O, ale co tu się wydarzyło? Korek do stacji, kuźwa, zarąbiście.
No. Ty, gościu wjechał komuś w tyłek przed chwilą.
<laughs>
Przy mnie.